Yo. A, tylko jeżeli słyszę tamtego, w którym momencie mam zacząć, ale teraz zacznę. Yo. Wielka gra, jak sądzisz, to pyta, nie błądzi zatem. Myślę, więc jestem, też mi dylematem, pytania, odpowiedzi, sprawdź, co w głowie siedzi mało. To dopchaj taka, żeby aż się wylewało. Wielka gra, jak sądzisz, to pyta, nie błądzi zatem. Myślę, więc jestem, też mi dylematem, pytania, odpowiedzi, sprawdź, co w głowie siedzi mało. To dopchaj taka, żeby aż się wylewało. Pierdolę Freuda, bo Freud to nie dojda jak Nietzsche. Nie przeczę, ja z nimi się policzę, leczę. Jak religa, to zerowa liga palców pstrykiem. Zmieniam myśli w złoto, jestem alchemikiem. Nie jak Kwaśniewski, jest dietetykiem. Wiem, tego się nie boję, będą przeboje z mym smykiem. Ile mam, tyle dam, jak wam dam kopa. Przymierzeńcy to stopa, werbel, hi-hat, werbel, stopa i Penelopa. Chwyć lupa, rzuć mopa. Skrzeszam, idę dalej przez Odyseę. Tylko popatrz i buduj własną legendę. Jak anioł stróż, ja tuż obok będę. Jak Sancho Panza, mechaniczna pomarańcza. To walka na...
Dziewczyny nie powinny grać w piłkę, powinny na przykład grać w gumę, skakankę, zajmować się dziećmi, znaczy swoimi siostrami albo braćmi, wychodzić z psem, jak mają pieska, z chłopakiem na spacer.
So we stole and drank champagne on the seventh seal. You said you never feel pain. I never feel pain. Won't you hit me again? I need a bit of black and blue to be a rotation. In my blood I felt bubbles burst. There was a flash of fist, an eyebrow burst. You were lazy laugh in a red white shirt. I fall to the floor, fainted at the sight of blood. Did I see you in limousine? Flinging out the fish and the Levine. You turn the rich into white, walking the mean with a model and a virgin. You've already been, you've already been, already seen that the falling.
Dlaczego nie można? Jest ogólny zakaz gry w piłkę ze względu na bezpieczeństwo, ze względu na szyby, ze względu na starszych ludzi i to jest wszędzie tutaj na pracy. To są boiska, są place, są odpowiednie do tego przygotowane miejsca, z których zupełnie spokojnie możecie sobie korzystać. I u nas młodzież, tak jak wejdziecie na każde jedno podwórko, na każdym jednym podwórku jest, pisze wyraźnie, zakaz gry w piłkę. To jest to, co jest przede wszystkim, co jest bardzo ważne.
Hang up the chick habit, hang it up, daddy, or you'll be alone in a quick. Hang up the chick habit, hang it up, daddy, or you'll never get another fix. I'm telling you it's not a trick, pay attention, don't be thick, or you're liable to get licked. You're gonna see the reason why when they're spitting in your eye, they'll be spitting in your eye.
Up the chick habit, hang it up, daddy. A girl's not a tonic or a pill. Hang up the chick habit, hang it up, daddy. You're just jonesing for a thrill. Oh, how your bubble's gonna burst when you meet another nurse. She'll be driving in a hearse. You're gonna need a heap of glue when they all catch up.
Dla mnie piłka nożna jest to fajny sport i mnie to nie obchodzi, co mówią inni, że to jest sport dla mężczyzn lub chłopców. Ja to lubię i będę robiła to, co ja lubię, a nie to, co inni mi każą. Ja w przyszłości chcę zostać piłkarką. Właśnie kręcę o tym film z moją koleżanką Andzią, która też chce prawdopodobnie zostać <laughs> piłkarką, tak jak ja. Jest to nasze marzenie i lubimy grać w piłkę, szczególnie razem. No i nikt nam w tym nie przeszkodzi. A jak chodziłam i się pytałam różnych pań, czy przeszkadza im to, że dziewczyny grają w piłkę, no to były różne odpowiedzi, ale większość było, że przeszkadza im to. Bo jedna pani powiedziała nawet, że tracą swoją dziewczęcość, ale ja się za bardzo tym nie przejęłam, bo to jest moja sprawa, <laughs> czy ja tracę tą dziewczęcość, czy nie, chociaż nie wiem, co to za bardzo znaczy, ale dobra. My z Andzią powiedziałyśmy, że to jest nasza sprawa i będziemy razem... Każdy miał w życiu swoje jakieś marzenie, to, prawda? Każdy miał swoje jakieś marzenie, my teraz z Andzią mamy marzenie zostać piłkarkami i będzie tak.
A co to dziewczyna, to co to gorszy materiał jest od chłopaka?
Ja nie idę tam. Ja nie zaskoczę w życiu. Mam wrażenie, że lecę, ale to z czego?
Kurczę, mama mnie zabije za te skarpetki.
Ała, ała, ała.
Hitowa scena.